Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę One Piece, chapter 1067 pod tytułem PUNK RECORDS, który odnosi się do ogromnej kuli na wyspie Egghead. Także skoro wszystko już wiecie, no to lecimy z tym. Historia z okładki ukazuje początek walki Caesara z Judge'em. Chapter rozpoczyna się od pytania BONNEY do Vegapunka, co się stało z jego wielką głową. Ten więc wyjaśnia, że ją wyciął, bo była za duża. Vegapunk wyjawia, że należał do rasy mózgowców i zjadł owoc, za pomocą którego mógł zapamiętać wszystko, a skutkiem tego było to, że jego głowa za każdym razem rosła. Luffy pyta, czy jak uciął swą głowę, to teraz jest idiotą, a Vegapunk po zbesztaniu go tłumaczy, iż jabłko na jego głowie działa jako antena. Wskazuje im na sam czubek wyspy, pytając, czy widzą napis PUNK RECORDS. To to miejsce jest magazynem dla jego mózgu, a antena daje mu dostęp do niego poprzez fale mózgowe. Tak ja to rozumiem. Vegapunk wie, że spotkali wcześniej innego Vegapunka. Wyjaśnia im, że to jego klon, a jest ich dokładnie 6. Każdy z nich posiada inne obowiązki, a raz dziennie synchronizują oni swoje dane poprzez PUNK RECORDS. Tutaj jest napisane, że mają tą samą osobowość, a zarazem inną. Moim zdaniem działa to w ten sposób, że podstawą jest staruszek Vegapunk, lecz ich cechy charakteru są nakierowane na zło, gniew czy też logikę. Dla każdego inna, tak ja to skumałem, ale napiszcie mi swoje odczucia, bo idzie się pogubić. Luffy jak zwykle zgłupiał, a Vega staruszek, tak będę go nazywał, przytacza im, że to tak samo jakby każda osoba na świecie korzystała z tej samej biblioteki, a jeżeli ludzkość na bieżąco upgrade'owałaby PUNK RECORDS, jest możliwość, aby stworzyć ocean wiedzy obejmujący obszar poza jego mózgiem. Chopper pyta, czy każdy uczony mógłby z tego korzystać. Ten odpowiada, oczywiście, że tak. Jinbe pyta, czy mogą być jakieś niekorzystne sytuacje, jeżeli ten będzie znał innych myśli. Vega staruszek mówi mu, że nie można iść naprzód, martwiąc się o takie drobnostki. To rozzłościło BONNEY. Wykrzykuje ona, że ten nigdy się nie zmieni. Oskarża go, że w imię nauki poświęci wiele. Wyciągając miecz laserowy, przygwoździła Vega staruszka do ziemi. Ten wykrzykuje, że ten produkt jest wadliwy. Ona jednak oznajmia, że testowała jego ostrość i działa znakomicie. BONNEY oznajmia mu, że ma przywrócić jej ojca z powrotem do normalności, a jeżeli odpowiedź brzmi nie, jednak Jinbe jej przerywa, mówiąc, że robiąc mu krzywdę, narobi sobie wielu wrogów, a Vega staruszek wykrzykuje, że funkcją tej broni jest przywołanie wielkich insektów w ogromnej ilości. BONNEY jest przerażona, widząc insekty, które trafiły prosto w nią, co doprowadziło do nokautu. Luffy się z niej naśmiewa, Vega staruszek za to zaczyna rozumieć jej intencje i powody jej gniewu. Vega staruszek pyta, czy to prawda, że byli w Wano i czy naprawdę istnieje inny smok poza Kaido. Luffy odpowiada, że tak, to Momo. Vega staruszek wyjaśnia, że stworzył ten owoc na podstawie owocu Kaido, jednak był on porażką, więc zostawił go na Punk Hazard.
Luffy tłumaczy mu, że Momo potrafi robić to co Kaido, strzelać ogniem i tak dalej. Jest pod niemałym wrażeniem, że on stworzył taki owoc. Ten jednak pyta, jakiego koloru jest smok. Luffy mówi mu, że różowy. Vegapunk słysząc to zaczął uderzać o podłogę głową, wykrzykując, że to była jedna wielka porażka, a Jinbe zauważa, że Vega Staruszek to zarówno geniusz, jak i perfekcjonista. Luffy znikąd wszedł na robota i krzyczy do Vega Staruszka, aby go uruchomił, gdyż w końcu to on go stworzył. Ten jednak odpowiada, że to nie jego dzieło, a ten robot zaatakował Światowy Rząd 200 lat temu i ta maszyna została stworzona około 900 lat temu. Vega Staruszek nie zna jednak powodu jego stworzenia, a naukowcy tamtych lat byli zaskoczeni tym, co to za nieznana nauka stworzyła taką maszynę. Nikt tak naprawdę nie wie, skąd przybył i co miał osiągnąć. Rząd nakazał jego całkowitą destrukcję, jednak naukowcy poprzez wrodzoną ciekawość nie mogli tego dokonać i w taki oto sposób wylądował tutaj, a informacje o nim były przekazywane z pokolenia na pokolenie, do tego światowy rząd nie ma pojęcia o jego istnieniu. Grupa Robin razem z Shaką i Lilith mają podgląd na tego robota na żywo. Wysłuchawszy wyjaśnień Vega Staruszka albo Shaki, Robin zauważa, że dokładnie 200 lat temu zaczęła się dyskryminacja ryboludzi, a Franky pyta, czy ten robot wspiął się na Redline, na co SHAKKA odpowiada, że to prawdopodobne. SHAKKA oznajmia, że stworzyli Vega Force One na jego podstawie, jednak są rzeczy, których nie mogą odtworzyć. Mimo wszystko ciężko mu w to uwierzyć, iż taka maszyna została stworzona 900 lat temu. Franky pyta, jak to możliwe, że nawet Vegapunk nie umie tego dokonać. SHAKKA więc wyjaśnia, iż problemem jest źródło zasilania, dodając, że w przeszłości istniało źródło mocy tak potężne, iż mogłoby zmienić sens dzisiejszego świata. Nami cieszy się, że z grupą Luffy'ego wszystko w porządku. Usopp pyta za to, kim jest ta kobieta. Sanji momentalnie rozpoznaje BONNEY i informuje go, że też jest piratem. Vega Staruszek wyjawia, że zrobił BONNEY straszne rzeczy, na co Luffy mu wygarnia, iż powinien błagać o jej wybaczenie. Vega Staruszek mówi, że to chyba przeznaczenie, iż Luffy przybył właśnie teraz, pytając, czy może go zabrać z tej wyspy. Statek CP0 dopływa do Egghead. Rob Lucci zwraca się do swoich, mówiąc, iż posiadają informację o BONNEY, która zmierzała na Egghead. Lecz tym razem nie muszą już jej łapać. Następnym razem jak ją zobaczy, może ją bez problemu zlikwidować. Prometeusz informuje Shakę, jak i resztę, iż statek rządu z Rob Lucci na pokładzie chce dobić do portu. Prometeusz zauważa, iż nie wróży to dobrze, jak zobaczą w porcie statek piratów. LILITH chce, by ich wpuścić, gdyż Rob Lucci jest asasynem. Sądzę, że to po prostu jej chore zapędy. Nami i Usopp panikują, a Sanji zwraca się do Robin, że ją ochroni, choćby nie wiadomo co się działo. SHAKKA oznajmia wszystkim Vegapunkom, aby przygotowali się do ich przechwycenia i odmówili im dostępu do portu. W królestwie Kamabaka, aktualnej siedzibie armii Dragona, coś dziwnego zaczęło się dziać z Kumą.
Kuma nagle zaczął biec w nieznanym kierunku. Mimo iż się on rozlatuje, przewraca, to nie przestaje, pozostali są w szoku tym wydarzeniem. Od razu mi przyszło do głowy, że Kuma biegnie w stronę wyspy Egghead, aby bronić Vegapunka, co oznaczałoby, iż jest on dalej jakoś powiązany z Vegapunkiem. Takie miałem wrażenie po przeczytaniu rozdziału i będę naprawdę zdziwiony, jeżeli to nie okaże się prawdą. Dragon wykrzykuje do Kumy, co jest grane, a Iwankow oznajmia, że ich walka jako armii rewolucjonistów właśnie ma się rozpocząć. Koniec chaptera. Przerwa w przyszłym tygodniu. I tak to kończy się One Piece Chapter 1067. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie nam znać w komentarzach, co o tym myślicie. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!